Okazuje się, że dzisiejszego dnia na drodze numer jeden, zwanej Panamerykaną, nie byliśmy jedynymi Polakami podróżującymi. Czerwony rower, lew na kierownicy i niebieska naklejka Kraków na tylnym błotniku.
Nazywam się Wojtek Ganczarek, jestem z zawodu fizykiem i matematykiem, można powiedzieć, i od sześciu miesięcy jeżdżę rowerem po Ameryce.
Skąd wziął się ten pomysł? Skąd zacząłeś? Dokąd zmierzasz?
Nie wiem, czy tak z grubej rury od razu walić w pierwszym pytaniu, ale można powiedzieć, że w poszukiwaniu sensu życia. Znaczy, bo skończyłem studia w zeszłym roku i nie wiem, co robić, to się postanowiłem przejechać rowerem.
Z Meksyku do Argentyny.
Jak, jak Bóg da, to do Argentyny. Kupiłem lot do Cancun, wziąłem z sobą rower i jadę na dół.
siedem tysięcy kilometrów przejechanych. Czy w tym poszukiwaniu sensu życia posunąłeś się jakoś do przodu?
<laughs> Nie, no jasne, że nie. No to tak się mówi, że się znajdzie, ale nie wiadomo. To w pewnym momencie tak mam takie przeświadczenie, że będę na przykład w Boliwii gdzieś i przyjdzie do mnie taki piorunek, jak w bajkach o Kaczorze Donaldzie i jakoś coś mnie tknie może. I... Chociaż z drugiej strony ja mam taką wizję, że to nie jest tak, że to nagle przychodzi taka myśl, tylko że coś się robi, spotyka się jakichś ludzi, otwierają się kolejne takie bramki, kolejne drogi, gdzieś tam się idzie i gdzieś tam się w końcu trafia.
Byłeś do tej pory jakimś zapalonym rowerzystą, czy doświadczonym rowerzystą, że, że porwałeś się na takie przedsięwzięcie?
Ja pojechałem kiedyś do Lublina rowerem, to tylko tam jest płasko po drodze, a tu nie. To zasadniczo nie ma dużej różnicy, po prostu trzeba pedałować.
I jak wrażenia po tych, po tych sześciu miesiącach?
Zwykle są góry, a jak nie ma gór, to jest pagórkowato, bo to wszystko młode jest, świeżo sfałdowane. Ale to wszystko zależy od nastawienia, znaczy czy się człowiek spieszy. Ja spotykałem właśnie ludzi, którzy mówili, że a dwieście kilometrów dziennie robią. Gdzie tam, panie, spokojnie, a ja się nie spieszę. To, to, to wtedy nie jest tak ciężko.
Nie jest przyjaźnie, szczególnie biorąc pod uwagę stan dróg i te wszechobecne środkowoamerykańskie ciężarówki. Dla nas to jest nieprzyjazne.
Ja zwykle usiłuję jeździć jak najmniejszymi drogami, tam gdzie tirów nie spotkam. A na takich małych dróżkach to nie dość, że nie ma tirów, a dwa, że ludzie są przyjaźniejsi, bo jednak jak się mieszka przy tej właśnie Panamerykanie, gdzie jest huk, gdzie się skupia całe życie w tych, tych stacjach benzynowych, w tych restauracjach przydrożnych, no to po prostu nie jest sympatycznie. Natomiast jak się pojedzie boczną drogą, to, to jest zupełnie inny świat.
Jesteś osobą towarzyską?
Tak mi się wydaje, chociaż jestem matematykiem.
To jak sobie dajesz radę sam ze sobą przez te sześć miesięcy? Bo to taka trochę samotność długodystansowca.
Trochę tak, natomiast właśnie jestem matematykiem, jestem przyzwyczajony. Dużo się czasu na takich studiach spędza samemu, robiąc jakieś zadania, powiedzmy. Natomiast w drodze jednak mimo wszystko spotyka się dużo ludzi. To jest trochę inaczej niż w autostopie. Wcześniej właśnie jeździłem autostopem, to każdy samochód to jest inny człowiek. Się wsiada do samochodu, to jakby się wchodziło do czyjegoś życia. Natomiast na rowerze rzeczywiście dużo mniej się spotyka tych ludzi, natomiast się spotyka. No i też są jakieś inne ścieżki radzenia sobie z tym. Znaczy ja dużo sobie myślę, czasem się pomodlę, czasem posłucham sobie audiobooka albo muzyki, także są różne drogi.
Jakby cię ktoś zapytał o, o jedną rzecz, która cię Dotknęła, oświeciła, zrobiła na tobie największe wrażenie w ciągu tych ostatnich sześciu miesięcy, to co by to było?
Mnie uderzyła Gwatemala. Mnie zaskoczyła w ogóle Gwatemala, bo ja wjechałem do tej Gwatemali i wszyscy właśnie w tych kolorowych strojach i tam dwadzieścia trzy języki dalej funkcjonują. Ja myślałem, że tak wszędzie będzie, a potem tak się zjeżdża na dół i jest coraz nudniej, trzeba przyznać. Jak się dojeżdża do Panamy, to już to jest tak mało kolorowo. Więc ta, ta Gwatemala tą swoją świeżością to mnie zaskoczyła trochę, bo, bo u nas się na przykład mówi o tych Majach, że Majowie, że coś tam, jako to jest taka historia gdzieś tam tysiące lat temu, ale ci Majowie oni tam są i tam żyją, oni tam kultywują swoje, swoje te, te tradycje, noszą ubrania, mówią swoimi językami i, i, i to, to tam jest. I to jest bardzo, bardzo ciekawe.
Rower ma prawie każdy. Wojtek wydaje około trzydzieści złotych dziennie. To też nie majątek, więc znowu wszystko sprowadza się do tego, że wystarczy chcieć. Wysunąć nos z tej beczki naszego życia, ponad krawędź, zobaczyć kawałek świata, posunąć się za horyzont. Podróżowanie jest strasznie fajne. A my zbieramy się do Panamy, skąd nadajemy samochód do Kolumbii. Jak się uda.